Siemanko moi drodzy, to jest ten nowy magnes F550 Gold, który dostałem po obejrzeniu filmiku od neodymowego Mario i pozdrawiam Cię serdecznie, dzięki za radę. Wiem, że te końcówki się odkręcają, wyrabiają, więc od razu kupiłem klej do gwintów i będę mocować. Trzeba dziurkę zrobić. Już mamy. Z magnesami jest o tyle dobrze, że nie trzeba je przytrzymywać zbytnio. Ale jest problem, że łapią wszystko. Dobra. Dobra, jest tu. Sobie tu wkręcimy. Dobra.
No i tak, tego mamy zarobionego. Klej odkładam na bok, bo jeszcze mi się przyda. Niech będzie w tym. Tutaj jeszcze mam ten drugi, mam linę, ale to już nie na dzisiaj, bo już jest późno. Tu mam jeszcze <coughs> to moją króciutką linę. Najpierw spróbujemy na krótką linę, później na długą. No. Dobra. Czyli praktycznie mamy skręcony. Tu jeszcze nie mam zarobionej tej aluminiowej ten, ale to stwierdziłem, że to jest dystans na rączkę. Tu tylko zakładam jeszcze jedną metalową. Zapomniałem, jak to się nazywa. Ta była tak, to tą założymy w tą stronę. Dobra, to będzie 17. Chyba 17 nie mam teraz. Chyba że nie. Dobra, będę kombinować. No co? Nie po to się ma głowę, żeby nie myśleć. Dobra, skręcę się. Tu poprzykręcam, zaraz się włączam. No i tak, po chwili. O, jest rączka. Tu jest zarobione na dwie. No i czy mi się uda oderwać? No, powiem wam, jest siła. Ja na razie trzymam, że tak powiem, we folii, żeby się za dużo brudu nie narobiło. Także pozdrawiam.